Halo, halo, siemanko, z tej strony Brodzimir i witam was w kolejnym odcinku z gry Zelda Ocarina Czasu. Na samym wstępie zaznaczę, że ostatnio byliśmy w świątyni wody, ale się okazało, że musimy z niej wyjść w celu zdobycia ognia Dim, bo tego nie mamy, a to nam będzie potrzebne między innymi po to, żeby opuścimy sobie, jak opuścimy poziom wody tej świątyni, to będziemy musieli pozapalać pochodnie i właśnie potrzebujemy taki płomyk. W tym celu musimy się udać do miasta. <clears throat> Do miasta Hyrule się musimy udać. Cofnąć się w czasie o siedem lat. I jako młody Link musimy sobie pójść musimy sobie pójść do... rozwalić taką jaskinię i wtedy ten, nie? I wtedy będziemy mieć ten ogień. Tak chodzę w kółko, pewnie się zastanawiacie dlaczego, ale ostatnio tu mieliśmy konia, na którym przyjechaliśmy. I go nie widzę. A to dziwne. Zastanawiam się tylko nad jedną taką rzeczą, ponieważ jako młody Link nie mamy możliwości... A tutaj chyba. Chyba tak. E, jako młody Link chyba nie mamy możliwości... Co to jest? I co to jest? Jako młody Link nie mamy chyba możliwości podnoszenia bomb i rzucania. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu wszystko. I w dzisiejszym odcinku sobie pójdziemy, w sumie załatwimy tylko ten ogień i wejdziemy do świątyni wody, bo to akurat myślę, zanim to ogarniemy i dojdziemy do tego co i jak, to tyle mniej więcej zleci. Jak się z tym wychodziło? Co to jest za zamek w ogóle? Podejdę sobie, tylko zobaczę. Nie kojarzę, żebym tutaj był wcześniej. Laboratorium jeziora. Codziennie próbujemy zgłębić tajemnicę jeziora Hylia, jeziorowi naukowcy. Zobaczymy, kto tam jest. Może będzie jakiś questik dla nas. <clears throat> Albo coś takiego. O Jezu, chopie, jak ty wyglądasz. Ej. No, fajne ma tu rzeczy. Ciekawe, czy coś można kupić od niego, bo tu widzę, ma chyba to są tarcze. Jakieś harpuny. A tutaj co jest? Ośmiorniczka. Zobaczymy. O, to kolego, widzę kraty u ciebie. A to może oznaczać tylko jedno, że tutaj będziemy nurkować. Dobra, kim ty jesteś? Mogę z tobą pogadać? Mogę.
Witaj, mały. Pracuję nad wynalezieniem lekarstwa poprzez zmieszanie wody z jeziora Hylia z innymi niezwykłymi składnikami. Być może spotkałeś tę starszą damę z apteki. To jakby moja studentka. Ho, ho, ho. Spotkaliśmy? Starszą damę z apteki. Nie kojarzę. Ciekawe, gdzie ona się znajduje. Tylko tu jedną rzecz przestawię. Chwilka. O. Dokładnie coś takiego. Chyba może być chwilka. Mm. O, dobra. Dobra, wsiadamy na Eponkę. Jedziemy do zamku Hyrule. Ciekawe, ile jeszcze nam zostało. Czemu nie można iść? I teraz mogę. Ciekawe, ile jeszcze odcinków przed nami będzie z Zeldy. Mam nadzieję, że tak z dziesięć może. I będziemy kończyć powoli. Została nam jeszcze świątynia ognia na pewno. Świątynia chyba czasu. Ta wodna. Ta wodna jest chyba najtrudniejsza z tego wszystkiego. No i potem walka z Ganondorfem, z bossem. Chyba to jest boss, bo chyba coś jeszcze innego wymyślili twórcy tej gry. <clears throat> Dobra, mamy zameczek. Jestem ciekaw, jak do tej wróżki się dostać. Bo każda wróżka przy każdych odwiedzinach daje nam e, maksik życia z powrotem i no i właśnie coś, jakiś taki dar, można powiedzieć, albo jakiś przedmiot fajny. Ta wróżka na Śmiertelnej Górze dała nam ten taki atak, ten, te piruety, nie? O właśnie to, to zaprezentowałem. Ta nam da ogień, a jeszcze nie wiem, ile jest wróżek, chyba cztery albo pięć jest w grze, coś takiego. Tak mi się coś kojarzy. Mamy nasze zombiaczki, ale nie walczymy z nimi. Idziemy się prze... ten... przemienić. Prze... Nie, prze... nie przemienić, tylko cofnąć w czasie. Chciałem powiedzieć prze... przecofnąć. <laughs> Ale to tak nie. Dobra, mamy naszą świątynkę czasu. To są nasze wszystkie te klejnoty, co zebraliśmy dotychczas. O, proszę, jest nasz ziomuś. Ciekawe, co nam powie ciekawego.
Zniszczyłeś złe stwory, które nawiedziły świątynię i obudziłeś mędrca. Lecz wciąż są pozostali mędrcy, którzy czekają na twoją pomoc. By obudzić wszystkich mędrców, musisz stać się potężniejszy. Musisz podróżować przez góry, pod wodą, a nawet poprzez czas. Czyli trzy świątynie są na pewno, nie? Jeśli chcesz powrócić do swojego czasu, odłóż miecz mistrza na piedestał czasu. Zrobiwszy to, cofniesz się w czasie o siedem lat. No, czyli tak jak byliśmy młodym Linkiem i zaczynaliśmy naszą przygodę. Gdy nadejdzie odpowiedni czas, będziesz musiał tu wrócić. Nauczę cię czegoś, co przyda się, gdy ten czas nadejdzie. Okej. To pieśń, która przeniesie cię do świątyni czasu. Preludium światła. Super, mamy, będziemy mieć kolejną piosenkę. Elegancko. Ty na harmoszce, ja na okarynce. <clears throat> Damy radę. Prawie tak samo jak on. Powoli się uczymy tych pioseneczek. <clears throat> Nauczyłeś się preludium światła. Okej, fajnie. Jak długo posiadasz okarynę czasu i miecz mistrza, tak długo posiadasz w swych rękach czas. Brodzimir, wkrótce się spotkamy. I myk, myk. I nie ma. Przetelepatał się. Tą magiczną mocą teleportacji. Dobra, no musimy odłożyć miecz. Ciekawe, czy to miasto się zmieni na takie, jak było. Chyba tak, bo to jednak jakby nie patrzeć, cofamy się w czasie. I zobaczymy, gdzie ta wróżka jest. O, proszę, jaki malutki nasz Link. I z powrotem mamy nasz bumerang, naszą prockę. <clears throat> Fajnie, fajnie. Szkoda, że tego nie możemy używać jako dorosły, bo czasami szczególnie ta proca się przydaje na nietoperze w tych jaskiniach, świątyniach i tej reszcie. Bumerang nie za bardzo, ale procka by mogła być, bo do łuku, ja nie wiem nawet, czy jako dorosły Link mamy jakieś strzały, czy nie. Wiem, że bomb mamy dwadzieścia. Dobra, idziemy. Tu chyba wszystko wróciło do normy. No, elegancko. Fajnie, że tak się da cofać, bo jako młody Link chciałbym tam oczywiście potem, jak po tych świątyniach się przy-, zmienimy w małego Linka, tego złodzieja złapać, jakieś te maski pożyczać i je posprzedawać. Tą pierwszą maskę tego to wyglądało jak Pikachu trochę.
<clears throat> Ja ją wypożyczyłem, sprzedałem temu strażnikowi tam w wiosce Kakariko, ale potem jakoś tu przyszliśmy razem i nie mogłem tak jakby oddać mu pieniędzy z tego, bo on się mnie pytał, czy jeszcze nie sprzedałem, także nie wiem. Coś mogło się zbagować, coś mogło pójść nie tak, ale zobaczymy, to sobie kiedyś już na spokojnie zrobimy. Najpierw ten główny wątek <clears throat> ograjmy, tak jak to ma być. To jest chyba tutaj z tego, co kojarzę. Koniec. Tak, to, czyli to będzie na końcu. Tylko teraz pytanie, czym ja to mam wysadzić? A mogę bomby? Ej, to super. Damy sobie zamiast procki. Podkładamy ładunki. No i elegancko wchodzimy. Wejdź. Pięknie. W końcu coś ruszy do przodu, nie? Ciekawe, czy w ogóle księżniczka Zelda jest tam u siebie w zamku? A tu trzeba było zagrać chyba, nie? Z tego co kojarzę. Tylko nie wiem, w którym miejscu, bo na, na tej posadzce powinno być ten znak Zeldy, nie? Kołysanka Zeldy była chyba... Już sobie zobaczymy szybciutko. E, tak, dokładnie. Nie wiem, czy do, w dobrym miejscu to zagraliśmy sobie tę piosenkę, bo tutaj powinien być ten, ten znak trójmocy, tak? No i nie ma. Się nic nie pojawia. A tutaj jak wejdziemy? Może tutaj. Bo tu na górę nie mogę do tej wody wejść. O, teraz, dobra, trzeba było bliżej stanąć po prostu. <clears throat> I to już będzie druga wróżka, którą odblokowaliśmy. Witaj, Brodzimir. Jestem wielką wróżką magii. Podaruję ci magiczne zaklęcie. Proszę, weź je. Zaklęcie? <clears throat> A teraz jest ten znaczek, nie? To coś musi się tu graficznie nie zgadzać. Masz ogień Diny. Dina, ja mówię Dimy. Jego ognista kula pochłania wszystko. Czaru użyjesz wciskając przycisk jeden z trzech. Możesz używać ognia Diny nie tylko do ataku, ale też do podpalania.
Gdy odniesiesz jakieś rany, wtedy przyjdź do mnie. No i dobra, mamy pełne żyćko i tak tam chyba nam pół, pół serduszka tylko brakowało. Także no i elegancko. I mamy ten ogień. Jak to wygląda w ogóle? Spróbujemy sobie może tego użyć, jak to tak testowo, nie? Jak coś by się miało stać, to najlepiej tutaj. To jest to? Tak. Co to jest M P sześć? Ogień Dimy. Diny. Cały czas mi się to myli. Jakoś może łatwiej mi się to wymawia. I myk. Kurde, ej, fajne, fajne. Jak to działa na potworki na przykład, żeby jak jest kilku przeciwników, to wtedy ich porobić. Zamek Hyrule. Poszedłbym do tej księżniczki zobaczyć, czy ona coś nie ma do powiedzenia, ale pójdziemy. Jak już tu jesteśmy, to akurat. Bo dawno, jakby nie patrzeć, nie byliśmy tutaj. Bo tak weszliśmy w to dorosłe życie Linka. No i już niestety zapomnieliśmy, jak to jest, jak to było w dzieciństwie. Tam nie idziemy, bo to jest tylko zegarek. To sobie pójdziemy. Cały czas nie wiem. Sobie zobaczę tylko, ile mamy złotych skulptuli zebranych. osiemnaście. Podobno, sobie sprawdzałem z ciekawości w takim poradniku do Zeldy. Podobno na piętnaście złotych skulptuli powinniśmy mieć większą sakiewkę na naszą walutę, czyli rupię. A tego nie ma. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na dwadzieścia. Bo nie ukrywam, no fajnie było, tam są w sklepie fajne przedmioty, tylko że one kosztują po dwieście, trzysta i my mamy max dziewięćdziesiąt dziewięć, nie? Także, no to jest znowu, aha, musimy chyba zaczekać chwilkę. Tylko nie pamiętam, czy to się wchodziło i wychodziło, żeby oni poszli, czy oni się zmieniają. Wejdę z dwa razy i zobaczymy. Jak nie, to po prostu idziemy dalej sobie. Chcę zobaczyć, czy może ta księżniczka ma coś do powiedzenia w związku z ostatnimi wydarzeniami. Stoją cwaniaczki. Bo jakby nie patrzeć, troszkę zrobiliśmy od tego czasu dzieciństwa. Wejdę jeszcze raz. No bo tu zaczekamy, aż się ściemni. I tak. E... Hmm, hmm, hmm. Pójdziecie stąd. Nie pamiętam, bo w tych lokacjach w jednej lokacji czas płynie, w drugiej czas się zatrzymuje i nie pamiętam właśnie, jak to tutaj wyglądało. Jak my to zrobiliśmy za pierwszym razem, gdy tu się wybieraliśmy.
Nie, dobra, ja tu zaczekam, aż będzie ciemno i oni wtedy pójdą. Chyba. Mam taką cichą nadzieję. No i co? I może sobie jeszcze ogarniemy dzisiaj jeszcze jedną wróżkę po prostu, zamiast do tej świątyni wody pójść, bo tam to jest długie, to będzie dłuższy odcinek albo rozdzielony na dwa, bo ta świątynia jest naprawdę długa. Mi się wydaje, że około pięćdziesiąt minut w niej łącznie spędzimy, może troszkę mniej. Zobaczymy, pozbieramy sobie te rzeczy jak najbardziej. O, już się ściemnia fajnie. I oni chyba teraz właśnie jakoś... Szkoda, że tu zegarka nie ma. Ale oni chyba teraz już idą. Bo oni się tak zmieniają w zależności od pory dnia. No i zobaczymy, co tam Zeldzinka ma do powiedzenia. No. Nie, dalej czekają cwaniaczki. Ale tu czas chyba nie leci, mi się wydaje. Dobra, wiecie co, olać to. <clears throat> Musimy trochę popłynąć pod prąd. No nie da się tutaj. Nie wiem, jak stąd wyjść. No jest, zrobili schodki specjalnie dla nas. Specjalnie dla nas. Dobra, jest ciemno, idziemy. Ostatnia próba. Możecie dać znać w komentarzu, jak wam się podobają moje poprzednie filmy. No dobra, idziemy stąd. Strata czasu. Jak wam się podobają moje poprzednie filmy? Co udoskonalić, co zmienić? Coś ulepszymy. Na pewno mikrofon by trzeba było troszkę poprawić, ale to na razie nie teraz. Dobra, wywalcie mnie stąd od razu. Nie będę szedł z buta. Eee, tu, dobra, tu nas wywaliło, też fajnie. Idziemy sobie do trzecią wróżkę ogarniemy. One są w takich miejscach. Ta jest chyba najtrudniejsza do odnalezienia, mi się wydaje. Bo to tak jako młody Link, jako ten. A pójdźmy sobie... Tylko jako dorosły, czy jako zwykły? Ciekawe, czy jako młody Link możemy na konie jeździć, nie? Kurde, biegają te fafiki tutaj. Zamienimy się w dorosłego. Chyba że znowu będzie takie ciasne przejście. Nie wiem, czy duży Link potrafi po tym chodzić. Znaczy przez takie szczeliny małe, nie? Dobra. Szybkie dorastanie. Wyciągnij miecz. Kurde, szkoda, że tego się pomijać nie da tych filmików. Za pierwszym razem by to mogło być, a potem już można by to zrobić przewijalne.
Dobra, ciś. Ciśniemy. Lecimy sobie do posiadłości Zoru. Ogarniemy jeszcze jedną wróżkę i na dzisiaj będziemy chyba kończyć. Zobaczymy, jak nam to oczywiście pójdzie. Kurde, przez siedem lat strasznie się to wszystko pozmieniało, nie? Kurde, to miasto opustoszałe. Swoją drogą, ciekawe, czy te zombie, co tu są, bo ich tu troszkę jest. Ciekawe, czy to są byli mieszkańcy tego miasta. Czy mieszkańców przepędzili, a tu zostali wyparci przez właśnie zombiaki? Czy to są mieszkańcy, których Ganondorf zamienił na swoich podwładnych na przykład? Ciekawe. <clears throat> Dobra, lecimy sobie. Do Zorów jest blisko. Trzeba iść tylko trzy dni i cztery noce. No i już jesteśmy. Pod, podbiegniemy jak najbliżej. Oczywiście Epona nie potrafi pływać. Kurde, to jest tyle miejsc, do których ja bym się chciał dostać. Na przykład jak się wchodzi na Śmiertelną Górę, to tam, gdzie rozwalaliśmy przejście, żeby do, do Donga się dostać, to tam też jest serduszko, które nam zwiększa na stałe. Kurde, gościu, zabiją cię. Nie wiem, czy to kury, tej kury nie potrzeba, żeby tam przeskoczyć. <clears throat> Ale my już tu byliśmy jako dorosły Link chyba, nie? Tu też na tej fontannie też jest serduszko. O, teraz się udało elegancko. Tym wodospadem jak się płynie w ogóle, tam z góry całkiem. O, tu jest serduszko. Spróbujemy może. Tylko teraz nie ma żadnego latawca ani nic. Gdzieś yy, zapomniałem, co mówiłem. Hmm. No nie, no bo to, to tam musi być jakaś specjalna technika, żeby tam wejść. No nic, kiedyś to ogarniemy. Wiem, że w Zeldzie, ale nie w tej części, tylko w Majora Mask. Wiem, że da się takim drewnianym chłopcem się chodzi i tam chyba jest możliwość takiego latania, taki helikopterek nad głową. I wtedy się chyba da, ale tutaj czy są takie rzeczy, to nie mam pojęcia.
Czy my tutaj byliśmy? Przez tą kamerę nic nie widzę. Też tutaj byliśmy, nie? To jest zaginiony las. To nie tu. Albo... Um, raczej nie tędy. Ale fajnie wiedzieć, że to tak w sumie fajny skrót, nie? Z zaginionego lasu aż tutaj pod Zory. Jest trochę deptania na nogach. Nawet na tym koniu. A tak to tylko prze, przepłyniemy, przenurkujemy. Sekund pięć i jest, nie? Nie, nie, tu gdzieś to powinno być. Nie, no. Binkę. Nie, nie chciałem tak nisko. <clears throat> Dobra. Mam taką ściągę przygotowaną sobie, przygotowałem przed odcinkiem, żeby nie, nie kombinować na bieżąco. W środku chyba jest. To trzeba rozwalić, czy jest przejście? Chyba jest, nie? Nie. Jednak nie. Tak nie widać przez tą wodę. Myk, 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 myk. Dobra. Czyli to trzeba rozegrać jednak tak, jak się to powinno rozegrać. Okarinka. Otwieraj te wrota. Bo to jest posiadłość Zor. A gdzie jest fontanna Zor? No to gdzieś koło fontanny. Z tego, co sobie przygotowałem. Fontanna nie była tam na górze przypadkiem? A, właśnie, ja sobie chciałem jeszcze jedną rzecz sprawdzić. A mianowicie... Mianowicie... To chciałem sobie sprawdzić, czy to działa na te pochodnie.
Działa, ej, elegancko. To teraz tak naprawdę mamy tyle możliwości, żeby dostać się do miejsc, które wcześniej były nieosiągalne. Szkoda, że ta animacja tak długo trwa, no ale... Gdzie jest fontanna Zor? E, mapka. Zapomniałem, że mamy mapkę. Jezioro Hylia, Rancho, Rynek, Pole, Śmiertelna Góra, Wioska Kakariko, Posiadłość Zory. I to chyba tu gdzieś, nie? Bo serio nie pamiętam. Zobaczymy, może tu będą mieć te flaszeczki z zieloną energią, bo teraz to będziemy tego używać. Dobra, ja widzę, że nie masz. Sklep Żory, Zory. To jest wodospad, a fontanna Zor jest. Nie przypadkiem tam na górze za nim. Zamarznięte, nie zamarznięte. Jest fontanna Zory, dobra. E, tylko kurde, ja bym wolał, żeby to było jasno, nie? Bo ja tu nic nie widzę w tym momencie. Gdzieś to chyba tam, gdzie te kamienie, nie? Tak. Chyba tak. To tutaj widzę na mojej mini ściądze. No i teraz właśnie pytanie, bo tu będzie na pewno mała dziura, nie? I teraz pytanie, czy który Link potrafi tam się czołgać. No tu na pewno przejdziemy. Bałem się, że będzie taki, wiecie, mały kwadracik, tak jak na, tam przy poprzedniej wróżce. Dobra, czy tu jest znaczek na ziemi? No i tu już jest. Dobra. No i będziemy mieć dwie wróżki ogarnięte w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku może sobie ogarniemy kolejne dwie. Albo do świątyni wody. <clears throat> Ale to zobaczymy. Ciekawe, co dostaniemy od niej. Mamy atak obrotowy, mamy ogień. A tutaj? Witaj, Brodzimir, jestem wielką wróżką magii. Podaruję ci magiczne zaklęcie, proszę weź je. Co to mamy ciekawego?
Nasza postać staje się coraz silniejsza. Akurat będziemy dobrze przygotowani do walki z Ganondorfem. Masz wiatr Farore. Tej magii przenoszącej użyjesz wciskając ten. Użyj w razie zagrożenia. Przeniesiesz się do punktu wyjścia. Punkt wyjścia tworzysz, używając czaru po raz pierwszy. Ponowne użycie czaru niszczy ostatnio stworzony punkt wyjścia lub przenosi cię do niego. Ej, fajne! Pamiętaj, możesz używać wiatru Farore jedynie w podziemiach, które mają ukrytą mapę. Dobrze? Aha, czyli jak mamy mapkę, to znajdziemy... No dobra. Gdy odniesiesz jakieś rany, wtedy przyjdą. No to już wiemy. Czyli jak nie znajdziemy mapki najpierw do świątyni, to wtedy, nie? A spróbujemy sobie tego tu jeszcze użyć. Może da się wszędzie. No chyba będzie ten. Wiatr Farore. Dobra. Użyjmy sobie. Aha, widzicie? Nie mogę. Rzeczywiście. No nie kłamała, nie kłamała. Czyli możemy rzeczywiście tylko tam, gdzie nie mamy mapki tego, tej lokacji. <clears throat> Fajne, fajne. Ciekawe, co nam da następna. Ale to sobie sprawdzimy już jutro. W jutrzejszym filmie. A na dzisiaj dziękuję wam, wam wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca i za bardzo nie nudziłem w tym odcinku. No i co? Widzimy się następnym razem. Na razie. Hej!